Dobry wieczór, Renata Wittman, zapraszam na program Przegląd Tygodnia i dyskusję o tym, czym żyje świat i Litwa. Od soboty zaczęły obowiązywać nowe dziesięcioprocentowe cła na większość towarów sprowadzanych do Stanów Zjednoczonych. Obejmują one pięćdziesiąt siedem państw, które zdaniem prezydenta Donalda Trumpa osiągają zyski handlowe kosztem U S A. O tym dziś będziemy dyskutować, ale przedtem krótki przegląd wydarzeń tygodnia.
Polskie i rumuńskie siły powietrzne przejęły odpowiedzialność za misję NATO Baltic Air Policing w bazie lotniczej w Szawlach. Rumuni dołączyli do operacji po raz trzeci, polscy piloci po raz trzynasty. NATO prowadzi misję Baltic Air Policing od ponad dwudziestu lat. Celem operacji jest ochrona przestrzeni powietrznej państw bałtyckich, które nie mają własnych myśliwców przechwytujących. Litwa nigdy nie uzna okupacji zagarniętych przez Rosję terytoriów Ukrainy. Podczas wizyty w Kijowie oświadczył minister spraw zagranicznych Litwy Kęstutis Budrys. Głównym tematem rozmów była sytuacja na froncie, starania o zawarcie rozejmu, gwarancje bezpieczeństwa dla Ukrainy oraz priorytety w zakresie pomocy wojskowej, dyplomatycznej, finansowej i humanitarnej. Podczas wizyty na Ukrainie Kęstutis Budrys oficjalnie zainaugurował litewsko-duński program wsparcia integracji Ukrainy z Unią Europejską. Nie był to akt terrorystyczny ani sabotaż. Pożar wybuchł dopiero po uderzeniu samolotu w ziemię. Litewski resort sprawiedliwości przedstawił pośrednie sprawozdanie dotyczące katastrofy samolotu towarowego nieopodal lotniska wileńskiego w listopadzie ubiegłego roku. Raport liczy około trzydziestu stron i zawiera rozdziały dotyczące lotu, informacje o pilotach, o samolocie, miejscu incydentu i warunkach meteorologicznych. W Wilnie odbyła się uroczystość pożegnania czterech amerykańskich żołnierzy, którzy zginęli na poligonie w Podbrodziu. Wojskowych żegnali tysiące osób zgromadzonych na ulicach, którymi w stronę lotniska przejeżdżał kondukt żałobny. Hołd amerykańskim wojskowym oddali przedstawiciele władz państwa i wojska litewskiego. Czteroosobowa załoga wozu zabezpieczenia technicznego M osiemdziesiąt osiem Herkules zaginęła dwudziestego piątego marca podczas ćwiczeń taktycznych. Akcja poszukiwawcza trwała siedem dni. Uczestniczyło w niej ponad czterystu litewskich, amerykańskich, polskich i estońskich żołnierzy i dziesiątki cywilów. Wprowadzone przez Donalda Trumpa cła dotkną ponad tysiąc litewskich firm eksportujących do U S A głównie produkty naftowe, meble i minerały. Przedsiębiorcy apelują do rządu o wstrzymanie planowanej w kraju reformy podatkowej. Ministerstwo Gospodarki i Innowacji oferuje wsparcie finansowe i pomoc w dywersyfikacji rynków. Eksport do U S A stanowi siedem procent litewskiego eksportu i w ubiegłym roku przekroczył półtora miliarda euro.
Polska odnotowuje wzrost prób nielegalnego przekraczania granicy z Białorusią. Resort Spraw Wewnętrznych i Administracji zapewnia, że wszystkie są szybko i skutecznie udaremniane. Premier Donald Tusk zapowiedział, że w niedługim czasie rząd rozpocznie kampanię informacyjną w siedmiu państwach, z których pochodzi największa liczba migrantów próbujących nielegalnie dostać się do Polski. Przekaz będzie prosty. Polska granica jest szczelna.
Wprowadzone przez Donalda Trumpa cła mają na celu ochronę amerykańskiego przemysłu i zmniejszenie deficytu handlowego. Ale jak to wpłynie na gospodarkę objętych clami państw, w tym Litwy? Jakie będą konsekwencje dla naszych portfeli? Tym bardziej, że rząd przygotowuje reformę podatkową. Dziś spróbujemy odpowiedzieć na te pytania. Moimi Państwa gośćmi są Beata Czaplińska, dyrektor wykonawcza Polsko-Litewskiej Izby Gospodarczej.
Dobry wieczór.
I Tomas Tomilinas, poseł na Sejm z ramienia Związku Demokratów w imię Litwy. Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
No, pierwszy pakiet już wszedł w życie, pierwszy pakiet ceł dziesięcioprocentowych na niemal wszystkie towary z prawie z wszystkich krajów świata. Czy to znaczy, że um, Trump właśnie rozpoczął globalną wojnę handlową?
Rozpoczął i y, może nawet nie wolne, wojnę handlową, można to powiedzieć inaczej, to jest kompletne przestawienie całego handlu światowego, odizolowanie się Stanów Zjednoczonych, y, zatrudnienie całej produkcji Stanów Zjednoczonych przede wszystkim. Trump już w dwa tysiące szesnastym roku anonsował o tym, że, że coś takiego może nastąpić, że to by było dobre dla Ameryki. Więc on nie przyszedł jako głos protestu tym razem, tylko właśnie jako projekt ideologiczny, który, no, wydaje mi się, że to będzie absolutnie konsekwentny, długotrwały kierunek. Jeżeli Unia Europejska myśli, że da się w jakiś sposób to renegocjować, czy coś się zmieni, to wydaje mi się, że nie, że tylko sami Amerykanie, Kongres, który właśnie za dwa lata będzie miał wybory, wyborcy, Sejm, biznes, jeśli tego nie zatrzymają, to, to będzie długotrwały kierunek na najbliższe dziesięciolecie, właśnie takiej izolacji Stanów Zjednoczonych.
No właśnie, Ameryka miała być wielka, Ameryka może być sama, odizolowana. Czy Unia Europejska powinna negocjować teraz te taryfy, wprowadzić jakieś oko za oko? Czy, czy jednak jak się powinna zachować Tomas Tomilinas?
No, po pierwsze trzeba zachować, zachować chłodną głowę w tej sytuacji i widzimy, nawet nie, nawet nie, nie same te cła są problemem. No tak, są te cła, ale no, te, te jakieś taryfy, to, to Europa jest no, dostatkowo bogata, żeby to coś tam spłacić, bo przecież to będzie pracować w, dwie, w, w obie strony i dla rynku amerykańskiego też nie będzie wszystko dobrze, bo niektóre, niektóre, niektóre rzeczy będą kupować drożej po prostu od nas. I E, nie, nie, najważniejsze jest to, jest, jest to, że jak, w jakim tonie to się podaje, bo, bo to przecież zerwanie wszystkich tych no, więź przyjacielskich, bo przecież to było zawsze przedstawiane tak, że Europa jest sojusznikiem, Europa jest przyjacielem, tak?
A co jest najważniejsze, jeżeli nie cła?
No to jest problem, bo ja, w jakim to, no, w jakim trybie to się podaje, bo, bo nie, nie, nie chcę, no, nie chcę powiedzieć, że chciałbym, żeby nie traciliśmy tego sojusznika, ale słyszymy takie, tak, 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 taką retorykę, która jest no, bardziej do wrogów, to, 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 to się nastawia tak, ale no, mamy to, co mamy.
Czyli można powiedzieć, że Europa trafi, traci sojusznika, Beata Czepińska?
Myślę, że aha, y, myślę, że Trump myśli tak w, takich, w takim, no, w, w bardziej w kategorii swojej, swojej czasów swojej młodzieży, kiedy był młody, bo chyba, chyba w tamte czasy jeszcze były jakieś pytania, czy cła pracują, czy nie.
No, w kategorii?
Mhm.
I właśnie on, i tak samo się pro, pro, siebie prowadzi przecież w doczynieniu do, do, do Rosji, bo zawsze mówi o jakiejś wojnie nuklearnej, której nigdy nie będzie, bo Rosja jest słaba. Ale on jeszcze jakoś chyba myśli w, ta, w takich kategoriach, kiedy był bardzo młody i Rosja była bardzo mocna.
Tak, ale na Rosję ceł nie wprowadził Trump, wprowadził dziesięcioprocentowe cła na Ukrainę, na Unię Europejską.
No tak. Ale ja mówię o tym, że jak on myśli. On myśli kategoriami y, kilku dziesięcioleci, mo, może nawet y, trzydzieści czterdzieści lat temu.
Czy grozi nam światowy, długotrwały kryzys, tak jak było w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku? Wówczas również była wojna ceł.
Tak, ale ta wojna ceł w trzydziestych latach, w, tej, w czasach Wielkiej Depresji, to była bardziej konsekwencją tej, tego, tej właśnie Wielkiej Depresji, kiedy trzeba było po prostu w jakiś sposób ratować gospodarkę Stanów Zjednoczonych. W tym momencie to jest zupełnie inaczej. W ogóle sami Amerykanie...
To może być odwrotnie, może być, cła mogą wywołać depresję.
Dokładnie, ale sami Amerykanie to, bo ostatnie dni właśnie też tak śledziłam troszeczkę tą prasę amerykańską, różną, to znaczy no i też programy, więc ekonomiści nie wiedzą, jakie będą konsekwencje tej polityki, którą teraz właśnie prowadzi Trump. To, że świat nie jest możliwością, tylko jest zagrożeniem, to, że sojusznicy to nie partnerzy, tylko konkurenci, więc to jest droga, która no, to, to się dopiero okaże. W Stanach Zjednoczonych, jak wiemy, już ten weekend to są wielo, wielotysięczne protesty, czego nie było dawno, więc oczywiście ta, ta konsekwencja tutaj, tak jak mówię, no sami ludzie, prawda, jak zareagują. No Stany też są podzielone na wpół, bo też właśnie przed przyjściem do programu rozmawiałam i z lokal mieszkańcami, i z tymi emigrantami, którzy tam są. Oni też są bardzo podzieleni. Niektórzy są zachwyceni tym, tą działalnością, tak, że we will make America great again i oni ufają temu, co Trump robi. Natomiast niektórzy to po prostu są, każdego dnia budzą się z bólem brzuchu i po prostu, że tak strasznie nam wstyd, że jak my pojedziemy do Polski, to nam wstyd będzie powiedzieć, że my jesteśmy ze Stanów.
Podzieliły się rodziny nawet, więc to jest naprawdę no, duży problem w samej Ameryce. No i nie musimy tutaj, oczywiście dla Litwy to jest cios, bo na przykład jakiś no, przemysł farmacji, chemii, półprzewodników sprzedawał na blisko dwa miliardy euro rocznie, więc oczywiście to będzie jakiś szok, chociaż Ameryka jest dla Litwy szóstym partnerem handlowym według wielkości. Ale chodzi mi o to, że no, na pewno będzie cios, ale sami Amerykanie przecież będą kupować dużo drożej wiele rzeczy. A jak z tą produkcją, która na przykład produkcja samochodów, gdzie hmm. część jest produkowana w Europie, część w Stanach i później to wraca, więc jak, co będzie z tym? To będzie kilka razy oclone. Więc bardzo dużo takich szczegółów. Moim zdaniem Trump bardzo wygląda taki metodą prób i błędów. Rzuca pomysły i próbuje i, i widzi, jaka będzie reakcja. Więc no tutaj
Panie pośle, grozi nam światowy długotrwały kryzys?
No nie, nie, nie będę robić takich prognozów, bo to nie, ma, nie, nie mam ani ekspertyzy na to, a, a nikt nie ma chyba. No jak, co, co, jak to można powiedzieć? Może on co, coś od, może on odmieni to przy, za, za miesiąc, gdy zobaczy, że, że już gospodarka Stanów nie, nie, nie zdoła to podnieść więcej, a może coś będzie in, innego, to trudno powiedzieć.
Ale czym ta polityka grozi pana zdaniem?
Wiem, że Europa, z Europą będzie wszystko dobrze. Europa jest jeszcze większym rynkiem i Europa ma też, też, też różne narzędzia, żeby odpowiedzieć, ale nie trzeba od razu rzucać się w odpowiedź, bo na przykład, na przykład mamy, no, kupujemy bardzo dużo serwisów od Ameryki, bo przecież dziwne jest, te usługi jest takie, że, że my kupujemy więcej niż oni sprzedają nam więcej usług.
Usługi. No właśnie.
No to co, musimy cła wwodzić?
No właśnie, to jest pytanie, czy, czy Europa, czy Unia Europejska wprowadzi cła na usługi?
No to wprowadzić te cła na, na usługi? Nie, no to, to chyba tego nie będzie, ale to nawet rozmowa o tym już, już, już jest korzystna w tych negocjacjach, jeżeli oni się odbędą.
E, Włos, włoska prasa napisała, tsunami ceł otwiera fazę ekonomicznej niepewności, która może wywrócić sojusze, wywołać konflikty i obalić globalny łańcuch światowego handlu. Czy podzielacie Państwo tę opinię?
Europa, wydaje mi się, powinna dużo szybciej zacząć działać, bo Ursula von der Leyen mówi tak, oczywiście my przygotujemy wspólny, no powiedzmy proporcjonalny, taki sam, jakiś tam pakiet, tak i tak dalej, ale Europa jest bardzo mocną ekonomicznie ekonomią, tak, ale, ale zbyt wolno działa. No, słyszeliście chyba, że Niemcy przez, od, praktycznie od czasów po drugiej wojnie światowej trzymali największe rezerwy złota, tysiąc dwieście ton w Stanach. I teraz właśnie już wycofują, tak, że musimy sami swoje złoto trzymać, bo już stracili tego wiarygodnego, stracili zaufanie do, do Stanów. Więc drugi moment też, że oczywiście Friedrich Merz, on w ogóle zwolnia, zwalnia teraz, no puścił hamulec na, na te fundusze infrastrukturalne, tak? Jak jeden procent P K B na, na, na obronę ktoś inwestuje, to po prostu ma ogromne wsparcie państwa. pięćset miliardów na infrastrukturę teraz, na, na, na drogi, na koleje. Chcą, żeby Bundeswehra była taką wiarygodną armią niemiecką, która zapewni bezpieczeństwo całej Europie, że już nie musimy tylko i wyłącznie polegać na Stany. Więc już zaczynają się takie ruchy w Europie, które musi, musiały tak naprawdę no, zacząć się dużo, dużo wcześniej.
Trzy lata wcześniej albo, albo tak.
Albo nawet kilka lat, bo po prostu nas poczęliśmy. Europa.
Przerwijmy na chwilkę rozmowę, posłuchajmy, co na ten temat mówią właśnie ekonomista i przedstawiciel biznesu.
Vokietijos ir Skandinavijos gamintojai, jie norės atsipiginti savo prekių kainą Amerikos rinkose tam, kad jie liktų konkurencingi.
Chcąc zachować konkurencyjność, niemieccy i skandynawscy producenci będą chcieli obniżyć ceny swoich produktów na rynku amerykańskim.
Tai reiškia, kad jie atiminės komponentų gamybos užsakymus iš smulkesnių Vokietijos ir Skandinavijos bendrovių ir perkels komponentų gamybą į kitas Europos Sąjungos šalis, pavyzdžiui, stiprią pramonę, pavyzdžiui, Lietuva.
Oznacza to, że będą pozbawiać zamówień na komponenty mniejsze firmy z Niemiec i Skandynawii i przenosić ich produkcję do krajów Unii Europejskiej, gdzie jest tańsza siła robocza i silny przemysł, na przykład na Litwę. Konsekwencje wprowadzenia ceł Litwa odczuje, ale w minimalnym stopniu, bo będziemy potrzebni Niemcom i Skandynawom.
Tai aš manau, kad realiai Lietuvos ekonomikos augimas šiek tiek sulėtės.
Chodzi o to, że zmiany są agresywne, co szkodzi gospodarce poprzez oddziaływanie na oczekiwania mieszkańców i firm, plany inwestycyjne.
Mes anksčiau prognozavome plius procentus augimą, dabar manau, turėsim skatina du kablelis penkis procento, bet vis tiek yra pakankamai solidus rezultatas, turint omeny visą nerimą ir visą tą naratyvą.
Z czasem będziemy obserwować pogorszenie makroekonomicznych wskaźników U S A, na przykład spowolnienie P K B, wzrost bezrobocia, co praktycznie wpłynie na notowania Trumpa.
Tai Lietuva šiek tiek nukentės, tikriausiai nepadidinus.
Wyborcy nagle zrozumieją, że to oni muszą zapłacić za te decyzje.
Didžiąją problemą matome vėliau.
Jeszcze większym problemem jest to, że na azjatyckich producentów Chiny i Japonię nałożone zostały jeszcze wyższe cła.
Šiandien dienai Jungtinių Amerikos valstijų muitai, ką jie padarė, jie padarė meškos paslaugą daugeliui pasaulio šalių ir tuomet visi žiūri, kur jie galės eksportuoti tas prekes, kurių negalės parduoti Jungtinėse Amerikos valstijose.
Co to oznacza? Kraje te będą teraz przekierowywać wszystkie swoje towary do Europy, bo z pewnością nie trafią one do U S A. To doprowadzi do dumpingu towarów krajowych producentów. Czeka nas niemiła niespodzianka.
Tai mūsų laukia labai sudėtingas periodas, ilgas periodas šiandien dienai, todėl kad visos trečiosios šalys, kurios buvo muitiškos artimos partnerės Jungtinių Amerikos valstijų, kaip Japonija, gavo dar didesnį muitą lyginant su Europa.
Problem polega na tym, że będziemy mieli nadmiar produktów od samochodów elektrycznych z Chin po produkty spożywcze z innych krajów. To doprowadzi do wyparcia z rynku lokalnych producentów, a w efekcie zwolnień pracowników.
Czy podzielacie Państwo tę opinię?
Jak najbardziej po, po, podzielam opinię Janulevičiusa, o tym też pomyślałam, bo Indie, Chiny, inne kraje Azji gdzieś będą musieli przekierować i może być tak, że właśnie do tego Europa jeszcze się nie szykuje, do tego dumpingu towaru. Europa może stać się takim swoistym magazynem przesytu towarów azjatyckich i, i to, no, to dla Litwy może być większym ciosem, nie tylko dla Litwy, ale, ale ogólnie dla Europy. Bo, no, bo producenci po prostu będą mieli już absolutnie nierówne warunki. Oni, ich towary będą niekonkurencyjne nie z powodu tego, że są droższe czy gorsze, tylko z tego powodu, że, że warunki będą kompletnie nierówne.
Panie pośle?
Właśnie opinia ekonomistów była różna i z jednej strony jest duże zagrożenie, że, że to odbędzie się to, co mówi pani, ale też mo- mogą być konsekwencje pozytywne, bo przecież będą przenosić pro, produkcję do, do innych krajów, gdzie jest tańsza siła robocza. No to i u nas jeszcze wciąż jest tańsza i znaczy, że, że miejsca pracy jakieś dodatkowe mogą się odnaleźć. I właśnie wiem, że w tym kierunku pracuje Ministerstwo Gospodarki. Właśnie, właśnie zaprasza firmy do Litwy i też bardzo się troszczy o tym, że każda firma, która ma jakieś konsekwencje z tych, z tych taryfów, które, które wprowadzają Stany teraz, żeby mieli informacje, mieli dopomogę, jaką, jaką możliwe jest w kraju, jest, już jest odkryta linia telefoniczna, która no, pracuje w tym kierunku, żeby, żeby wszystkie firmy otrzymały pomoc od, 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 od państwa no, szybką i efektywną.
Jakie działania rząd podejmie w odpowiedzi na, te, na wprowadzenie ceł?
No, cła to, są, to jest w pełni polityka europejska. Nie mamy żadnej kompetencji w, w, w zamiarze ceł, ale pomóc przedsiębiorstwom jest możliwe, jest możliwe, tak.
No właśnie, ja mam to na myśli. Jak państwo może pomóc?
I będzie, będziemy pomagać, po prostu pomagać. Nie, nie, nie powiem ten dokładnych liczb i, i, i sum, jakie, jakie to będą miliony czy ile, to będziemy widzieć, jakie, jest, jakie są konsekwencje, jakie, jaka jest sytuacja na rynku, ale, ale państwo jest przyszykowane, żeby pomóc przedsiębiorcom, jak to już robiono na przykład podczas kowida. No, Litwa była dobrym przykładem w Europie, jak szybko pomogliśmy swoim przedsiębiorcom.
Jak państwo mogłyby pomóc, pani zdaniem?
No wydaje mi się, że tak jak mówię, no, państwo nie ma swoich własnych regulacji. Tutaj absolutnie będą w Litwie tak samo działały regulacje przyjęte przez całą Unię Europejską. Wszystkie państwa Unii Europejskiej będą po prostu w tym zjednoczone. Wszyscy jesteśmy na tym samym stołku.
A jak ta nowa gospodarcza sytuacja może wpłynąć na współpracę Polski i Litwy gospodarczą, handlową?
Polska jest w ogóle takim dużym krajem, bardzo przedsiębiorczym, bardzo dużo przedsiębiorców wewnętrznych. To jest rynek, który faktycznie potrafi siebie sam utrzymać, można powiedzieć, i skonsumować. Więc wydaje mi się, że tutaj no, dużych zmian nie powinno nastąpić.
Przemysłowcy i producenci litewscy apelują do władz, by powstrzymali się z jakąkolwiek reformą podatkową, bo nie jest teraz ku temu odpowiedni czas. Czy mają rację? Tomas Tomilinas.
No, nigdy nie ma czasu dla, dla <laughs> reformy czy jakichś zmian podatkowych. Nie ma takiego czasu. Nie, nigdy nie bywa dobrego czasu. I jeżeli no, mierzyć, jaki czas był lepszy, to chyba nie ma lepszego czasu, kiedy potrzebujemy dodatkowe środki na obronność. I, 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 i no, taka opinia publiczna jest, jest bardziej, no, jest łagodna, nie jest bardzo negatywna nastawiona na te zmiany i te zmiany nie będą jakieś radykalne, bo, bo przecież to jest, no, taka no, polepszenie tej, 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 tego systemu opodatkowania i właśnie rusz, ruszamy w kierunku tym, który już dawno idziemy. No bo na przykład no, podatki progresywne. No zawsze mówiliśmy, że, że potrzebujemy w tym kraju normalnych podatków progresywnych, tak jak jest w Polsce na przykład. I zrobimy to. No. I nie, nie myślę, że, że ten, ten, ta, ta wojna taryfowa jest jakąś ogromną przeszkodą. Tak, jest problemem i może jakieś decyzje zapadną później, kiedy będziemy już widzieć, jaka jest sytuacja, czy są jakieś ogromne zagrożenia, ale zawsze przedsiębiorcy tak mówią, a, a no, my musimy ruszać w tym kierunku.
Wydaje mi się, że nie może tak, no powiedzmy, przedsiębiorcy mieliby no, największy ciężar na nich by spadł, tak? Bo to jest zwiększenie podatków właśnie sektora prywatnego, który w tym momencie globalnym, naszej, no powiedzmy takiej <laughs> globalizacji, to akurat powinien być, musi być wspierany eksport, konkurencyjność producentów, tak? Więc te podatki akurat w tym momencie albo polepszanie warunków socjalnych, no one absolutnie nie są na miejscu. Litwa i tak w dowolnym wypadku, ja sama osobiście znam kilka osób, które przez całe życie nie pracują, bo im się nie opłaca, bo nie dostają, bo oni żyją z zasiłków i, i bardzo dobrze im z tym. Więc oczywiście tutaj przedsiębiorcy przede wszystkim apelują do państwa, że no, to jest normalne, że biznes musi, tak jak, jak to działa w biznesie, tak samo to powinno zadziałać w państwie, no też musi gdzieś zacząć oszczędzać. Tak? No my mamy naprawdę dużo urzędników. No, wydaje mi się, normalny człowiek, taki średni obywatel pojęcia nie ma, ile różnego rodzaju związków, taryf i tak dalej, i tak dalej, więc no po prostu to jest ogrom, więc cały ten aparat państwowy, on jest naprawdę do przejrzenia, więc tutaj państwo przede wszystkim wewnątrz państwa powinno przejrzeć, gdzie można ścinać podatki, w jaki sposób, po prostu tak gospodarczo, racjonalnie, z logiką, kroczek po kroczku do tego dążyć, a nie tylko obarczać w tym momencie przedsiębiorców.
No właśnie, czy są takie plany, żeby zmniejszyć aparat? Bo z tego co wiem, to zdaje się, że będzie rozbudowany.
Oczywiście, oczywiście, nie, oczywiście, oczywiście jest, są, nie, zawsze są plany zmniejszyć aparat, ale zmniejszenie aparatu to, to może być dziesięć procent, piętnaście procent, no to nie będzie tak jak u, u, u pana Muska, kiedy przychodzi się z pilą tą <laughs> benzynową i, i
Przecież tworzy się nowe Ministerstwo Regionów.
No, pan Musk już podobno nie będzie, tak?
wszystko się burzy. To nie, be, to, to nie będzie tak jak, jak w Stanach, to jest, no, będzie tak bardziej cywilizowane, ale tak jest, już rząd podjął decyzję, żeby zmniejszyć wydatki różnych resortów, i, ale to zawsze, to zawsze zależy, to zawsze zależy, co będziemy zmniejszyć.
A jak to będzie wyglądało w praktyce, zobaczymy. Proponuję teraz posłuchać, co na temat planowanej reformy podatkowej sądzą Wilnianie.
Bet turbūt kažkam kels.
Niewykluczone, że dla niektórych podatki wzrosną.
Kiek girdėjau, aukštesnės pajamas gaunantys žmonės mokės didesnius mokesčius.
Z tego co słyszałem, osoby o wyższych dochodach będą płacić więcej. Miejmy nadzieję, rządzący dotrzymają słowa i ci, którzy zarabiają mniej, nie ucierpią.
Nuo tam tikro, nuo tam tikros ribos. Tai tikėkimės, nu.
Nežinau, jie dabar turi užduotį pasižadėję rinkėjams, kad peržiūrės mokesčių sistemą ir parengs projektą, vyksta diskusijos, tai lauksim viešos informacijos.
Rządzący zobowiązali się wobec wyborców, że dokonają przeglądu systemu podatkowego. Dyskusje trwają, czekamy na oficjalne informacje. Miejmy nadzieję, że podatki będą jak najniższe, bo tego chcą wszyscy obywatele. Sytuacja jest obecnie skomplikowana, a to wymaga trudnych decyzji.
Tikėkimės, kad mokesčių bus kuo mažiau gyventojų.
Paprasčiausia peržiūrėt gal, galbūt iš, iš vienų e, ten, kaip sakyt, straipsnio į kitą.
Należy dokonać przeglądu dostępnych środków finansowych. Myślę, że musimy zachować obecny pułap.
Manau, kad reikia, reikia būt tam lygiai, kok,
Taka jest moja opinia.
Pasikeis mano, mano mokami mokesčiai, sumažės mano pajamos, bet manau, kad to reikia.
Myślę, że będę płacić więcej, a moje dochody zmniejszą się. Uważam jednak, że jest to konieczne ze względu bezpieczeństwa. Pytanie tylko, czy te podatki zostaną przeznaczone na bezpieczeństwo, czy na coś innego.
Dėl saugumo, jo, dėl saugumo tikrai reikia, tik klausimas, ar tie mokesčiai nueis.
Mam nadzieję, że tak się nie stanie.
No więc na co zostaną przeznaczone te podatki, na jakie wydatki?
Po pierwsze, ważne jest to, co, co i mówią ludzie, że dla, dla tych, tych ludzi no, średnich dochodów to no, nie, nie będzie to odczuwalne wcale. Nie ma to, to żadnych planów coś, coś e, zmieniać, bo jeżeli tam człowiek otrzymuje te dwa, dwa z połową tysiąca euro na miesiąc, to nie ma żadnych zmian wcale. No, jeżeli mówimy tam może o jakimś podatku na, na, na przykład na, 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 na cukier, tak?
No za chwileczkę, no jest, przesz... jest porozumienie w sprawie wprowadzenia podatku na nieruchomości powszechny.
No, na przykład na cukier, tak?
A podatek nieruchomości?
Na, na, nie, tak, nie, nieruchomość, pierwsza nieruchomość będzie miała zniżkę, albo i jaką zniżkę, może nawet sto procent, nie wiem, jeszcze Sejm nie zadecydował, jaka to będzie zniżka na pierwsze mieszkanie. Czyli te mieszkanie... E,
Ale tam jakaś nierealna cena tego mieszkania. W ogóle nie ma takich
dlaczego? Realna.
No,
cen na rynku
Re, realna.
premier powiedział, że pięćdziesiąt tysięcy, mieszkanie, które jest warte pięćdziesiąt tysięcy euro.
nieruchomości.
No teraz takich
Na rynku,
No nie ma.
mieszkań prawie nie ma.
na rynku jest jedna cena, a w registru Centras, czyli w, w centrum rejestracyjnym, ta cena jest dziesięć tysięcy, choć na rynku jest sto.
W Wilnie
To jest różne ceny, to jest różne kategorie.
no, nie masz takiej różnicy.
No, to ja mówię tak ogólnie, ale to jest bardzo różne ceny w registru Centras i co, i co my mamy na rynku. To, to podatek zależy od tego, co jest w, w papierach, a nie co jest na rynku.
Ale czy można powiedzieć, że w koalicji rządzącej, koalicja rządząca już dała zielone światło na tę reformę podatkową, czy ciągle jeszcze jest bardzo dużo niepor- dyskusji, tak?
Nie, jeszcze to... To jeszcze, to jeszcze pracuje, jeszcze jest szykowana, jest, jest, ustawa jest szykowana w rządzie, będzie w rządzie, potem przyjdzie do Sejmu i to będzie jeszcze długa dyskusja.
No właśnie, pani zdaniem, jakie podatki, jeżeli zmieniać, to jakie można by zmieniać, jakich lepiej nie ruszać?
No wydaje mi się, że takim no, najbardziej klarownym i przejrzystym, łatwym w obliczeniu i w administrowaniu to jest zwiększenie o jeden punkt procentowy podatku V A T-u, bo on tak jak gdyby, no tak jak mówię, po pierwsze to jest bardzo klarowne, po drugie no my de facto mamy teraz dwadzieścia jeden procent, na przykład Estonia ma dwadzieścia dwa procent, od pierwszego lipca tego roku już będzie miała dwadzieścia cztery procent, Szwecja ma na przykład dwadzieścia pięć procent, więc nie ma tak, że my mamy zbyt wysoki ten podatek V A T-u, więc no tutaj wydaje mi się, to mógłby być jako jeden z takich no, punktów, który mógłby no po prostu do wzięcia. Tak?
Są plany podniesienia podatku V A T?
Nie, tego planu nie ma, ale dyskusja trwa. No, jest dyskusja społeczna przecież. Dużo, dużo grup interesów proponuje takie, takie zmiany.
A pana zdaniem jakie podatki powinny być zmienione?
I ja nie, myślę, że, że musimy i, i, i robić inaczej, bo, bo no, co i mówiłem, jest system progresywny podatku dochodowego, czyli bogaci ludzie płacą trochę więcej, a, a ci, którzy są średnimi, to nie, nic się nie zmienia.
Jak?
Też jest rozmowa o, o dodatkowym podatku na, na, na zysk, czyli na jeden procent. No,
No właśnie.
jeden procent. Mówiliśmy o dwóch, ale teraz już rozmowa o jednym, może i, i to się zmieni. I, i też jest rozmowa o, o nieruchomościach, o cukrze i tak dalej. To o takich rzeczach. Mówimy też o podatku na przykład na jak to, igrzyska hazardowe, tak? Jak to?
Gry hazardowe.
Gry hazardowe. No też dlaczego nie? Bo ludzie prze, prze, przegrywają i więcej, no ludzie przegrywają miliony i potem siedzą w więzieniu, no.
Znaczy one są opodatkowane, tylko trzeba więcej opodatkować, tak?
To chyba mogą się podzielić z, z państwem.
No tak, ale tutaj na przykład też no, w opinii publicznej trwa taka dyskusja, że na cukier, na ubezpieczenie, że biznes to popiera. Tak naprawdę no, żadna organizacja biznesowa w Litwie nie popiera tego podatku. Absolutnie nie ma z tym nic wspólnego.
Ja nie, nie mówiłem o, o biznesie.
Z nikim nie było dyskusji w ogóle z biznesem na ten temat nie ma, chociaż no, premier oczywiście bardzo deklarował, że, że ta dyskusja będzie i na początku te rozmowy odbywały się dosyć, no ale fakt, że już w opinii publicznej.
Ro, ro... I będzie. Nie ma żadnych de, de, decyzji, że nie zapadła.
Więc nawet ten jeden podatek od osób prywatnych, no przepraszam, no tak, od biznesu, więc to już drugi raz zwiększenie w ciągu paru lat.
Mhm.
O czym to świadczy? O tym, że no niestabilny ten system jest na Litwie i to na pewno nie zniechęci inwestorów. Biznes to jest akurat ten sektor, który dotychczas działał bardzo dobrze na Litwie i ciągle w rozwoju, więc to jest taki swoisty kręgosłup i wydaje mi się, że w tym momencie po tym kręgosłupie no, jakiś cios mu dawać, zadawać, to, no, no to nie jest sprawiedliwe. To, to tak naprawdę musimy zdawać sobie sprawę, że kiedy na przykład już ten dumping i przyjdzie, powiedzmy, do Europy, na Litwę i nasi producenci stracą zamówienia, to o tym mówić będzie późno, ale to teraz właśnie trzeba wspierać tych przedsiębiorców, a nie...
Panie pośle, jeszcze na koniec proszę jeszcze powiedzieć, właśnie, bo też mówi się o tym, że mają zostać dodatkowo obłożone podatkiem ubezpieczenia, tak?
Zgadzam się. Zgadzam się z tym. Wcale. Nie ma żadnej decyzji z, z żadnym z tych podatków, na, szczególnie z podatkiem na ubezpieczenie, to jeszcze nie jasne, jak to będzie, chyba że może wcale tego nie być.
I dyskusja trwa. Ja zapraszam na dyskusję do Sejmu. Jeszcze nawet nie ma projektów ustaw. I bardzo ważne, że
Dziękuję bardzo za zaproszenie i dziękuję bardzo za dyskusję u nas w naszym dzisiejszym programie. Dziękuję bardzo również Państwu, że byliście z nami w ten niedzielny wieczór. Życzę udanego tygodnia i, i zapraszam na kolejny przegląd tygodnia, jak zwykle o dwudziestej w niedzielę. Do zobaczenia.